Witajcie kochani, właśnie wracam z pracy, jest bardzo ślisko, pada śnieg, <clears throat> ale spokojnie, ręce mam na kierownicy, wszystko jest w porządku. Ale wpadło mi do głowy pewne porównanie, ponieważ dużo osób jedzie bardzo wolno, prawdopodobnie z tego powodu, że ma na samochodzie letnie opony. I jest ogromna różnica pomiędzy tym, jak jadą samochody, które mają zimowe opony, a między tymi, które mają opony letnie. I wydawałoby się, że i to opona, i to opona, a jednak sposób prowadzenia samochodu, bezpieczeństwo poruszania się tym samochodem jest diametralnie całkowicie inne. I takie porównanie przyszło mi do głowy, że podobna sytuacja ma miejsce, kiedy używamy do poznawania, do podróży może, bo żeby to tak już, żeby taka alegoria była do tego, o czym mówiłem. Jeżeli do podróżowania w kierunku Królestwa Bożego używamy opon letnich, czyli na przykład katechizmu, czyli jakichś encyklik, czyli wszystkiego innego, co nie jest Słowem Bożym. Nawet mogą to wykłady być jakiegoś pastora, który nie do końca mówi to, co jest zgodne z Bożym Słowem. To jest taka letnia opona. I nawet jeżeli mamy trzy takie zimowe opony, no bo czytamy Biblię, ale jedna taka opona jest letnia, bo na przykład dodatkowo, nie wiem, mamy takiego jakiegoś nauczyciela Słowa Bożego. To jest takie ciekawe określenie, warte oddzielnego wykładu. Mamy takiego nauczyciela Słowa Bożego, który jest człowiekiem, a przecież nauczycielem Słowa Bożego powinien być i może być tylko Duch Święty. To mówi wyraźnie Jezus Chrystus. A więc ważne jest, jakie te opony zakładamy. I kiedy jedziemy na tych letnich oponach, czyli na takim katechizmie albo na naukach jakichś ludzkich, jakichkolwiek, skądkolwiek one by nie pochodziły, bo nawet najpiękniejsze kazania nie mogą nam zastąpić osobistej analizy, czytania, słuchania Słowa Bożego, bo wiara rodzi się ze słuchania. A wyjaśnia nam to Duch Święty, nie żaden człowiek. Więc mając te letnie opony, no niebezpiecznie jest podróżować do Królestwa Bożego, bo możemy naprawdę wylądować w jakimś rowie, poboczu, albo zderzyć się z czymś lub z kimś. Jest to droga, jest to podróż, która nam zajmuje dużo więcej czasu, no bo jedziemy wolniej, to wszystko jest takie monotonne, no nie widzimy żadnego postępu i tak dalej, i tak dalej, mając te letnie opony. A wtedy, kiedy mamy opony zimowe, czyli słuchamy, czytamy i sugerujemy się tylko i wyłącznie Słowem Bożym, To wtedy komfort jazdy jest o wiele lepszy, czujemy się bezpieczniej. W decyzjach, jakie podejmujemy, czyli na przykład skręcając gdzieś albo wyprzedzając, jakiś pas ruchu zmieniając, czujemy się pewnie, po prostu nie stresujemy się tak. Wiemy, że nasza przyczepność jest o wiele, wiele lepsza. No właśnie. A więc pytajmy Boga, na jakich oponach jedziemy do Jego Królestwa. Czy jedziemy na tych oponach letnich, czy jedziemy na oponach zimowych, które są przystosowane do warunków, jakie panują na drodze. Moją modlitwą dla wszystkich, również dla mnie, jest to, żebyśmy ciągle sprawdzali stan techniczny tych pojazdów, w cudzysłowie oczywiście, którymi poruszamy się w kierunku Królestwa Bożego. Czy czasem przeciwnik Boży nie zainstalował nam tam jednej, a może dwóch, a może nawet trzech, albo czterech letnich opon, przez które będzie się bardzo cieszył, kiedy wywrócimy się i będziemy leżeli kołami do góry gdzieś w rowie. On będzie miał z tego bardzo dużą satysfakcję, no bo właśnie po to to robi. Po to to robi, po to te opony letnie nam i to jeszcze łyse, bez żadnego bieżnika nam umieszcza w tym samochodzie. A więc sprawdzajmy, oglądajmy ten stan techniczny, pytajmy Boga, bo tylko Bóg zna ten stan techniczny. On jest takim diagnostą na stacji diagnostycznej, więc zaglądajmy na tą stację diagnostyczną, sprawdzajmy ten stan techniczny naszych tych duchowych pojazdów, a Bóg będzie nam w takim raporcie, w modlitwie będzie nam pokazywał, że jest okej, ale jednak no, spaliła ci się żarówka gdzieś tam postojowa i musisz ją wymienić, bo to stwarza zagrożenie. Albo właśnie zmień opony, żebyś jechał bezpiecznie. Albo twoje hamulce nie są dobre. I tak dalej, i tak dalej. A więc Bóg jako ten diagnosta będzie nam to wszystko mówił. A ważnym jest, bo to nie chodzi o to, kto ma rację, czy jakiekolwiek egoistyczne rzeczy, tylko tu chodzi tylko i wyłącznie o nasze własne bezpieczeństwo. <clears throat> Nic poza tym. Bo o ile w ruchu drogowym, jadąc zimową porą na letnich oponach, stwarzamy zagrożenie nie tylko dla siebie, ale dla innych też, no to w tej kwestii duchowej, w tym świecie duchowym stwarzamy zagrożenie tylko dla siebie, chyba że jesteśmy nauczycielami Słowa Bożego. Wtedy prowadzimy autobus pełen ludzi. Czasami tych ludzi jest tak dużo, że do tego autobusu podczepiona jest jeszcze przyczepka i ci ludzie tam sobie jeszcze jadą i tylko głowy im podskakują <clears throat> na tych wybojach.
To już jest naprawdę ogromna odpowiedzialność. Prowadzić taki autobus piętrowy z przyczepioną jeszcze przyczepką. To jest ogromna odpowiedzialność, a często bywa tak, że właśnie różni nauczyciele nie zwracają uwagi, na jakich oponach jadą i mówią różne rzeczy, które nie do końca są zgodne z tym, czego niezmienny Bóg nas naucza, ale to jest inny temat. Chodzi mi tylko o to, że ci, którzy nauczają Słowa Bożego i którzy mówią coś ludziom o Bogu, że oni tym bardziej powinni sprawdzać stan swoich opon. A czasami jest tak właśnie paradoksalnie, że tacy nauczyciele Słowa Bożego mają jeszcze takie ambicje, które im podpowiadają, że oni muszą szybko jechać. To musi być szybko, bo przecież są nauczycielami, oni nie mogą stać w miejscu, to musi być prędkość. No bo tam zwykły taki Kowalski, to on może sobie tam powoli Boga poznawać, pytać go, a może na niektórych rzeczy nie rozumieć, może powolutku poznawać, ale taki nauczyciel, który ma jakieś tam jeszcze dodatkowo, ma albo nie ma, <clears throat> jakieś teologiczne wykształcenie, to powinien zasuwać, bo on ma przecież licencję. Jego ograniczenia prędkości nie obowiązują. No i dobrze, fajnie jak tacy, bo są tacy nauczyciele, którzy naprawdę zasuwają, którzy naprawdę dużo odkrywają, którym Bóg daje odkryć dużo rzeczy. Podziwiam tych ludzi, naprawdę, a szczególnie Boga podziwiam za to, że obdarza mądrością ludzi. Tych, którzy są cisi, pokorni. I chwała Bogu, to nie jest tak, że wszyscy mamy wolno sobie jechać. Dobrze jest, jeżeli ten kierowca jedzie szybko, sprawnie, bezpiecznie, mając właśnie odpowiednie warunki techniczne w swoim pojeździe, którym przewozi ludzi. I tak jeszcze na koniec właśnie przypomnę, bo to warto przypominać, że my możemy jedynie dzielić się tym, co odkryliśmy w Słowie Bożym. Dzielić się. Po prostu mówić na zasadzie, słuchajcie, ja ostatnio czytałem Biblię i nie wiem, znalazłem w tym fragmencie i w tym coś takiego. I wiecie co? Myślę, że, ale to ja myślę, że to oznacza to i to. To jest moje rozumienie. A jak wy to będziecie rozumieli, to musicie pytać Boga, czy tak jak ja, czy może inaczej, a może zupełnie inaczej. Na tej zasadzie mamy się dzielić swoimi spostrzeżeniami, tym, co odkryliśmy. Ale nie może być tak, że ktoś wychodzi za kazalnicę i mówi, ja jestem nauczycielem Słowa Bożego.
No jak? Przecież czy Jezus mówił cokolwiek o tym, że jacyś ludzie będą nauczycielami Słowa Bożego? Czy to Duch Święty ma nauczać Słowa Bożego? No właśnie. <clears throat> Duch Święty jest kimś, na kim możemy polegać. A człowiek to jest tylko człowiek. W Biblii jest taki werset, który mówi: przeklęty, który pokłada nadzieję w człowieku i w swym ciele upatruje swą siłę. Ale błogosławiony ten, który pokłada nadzieję w Panu i Pan jest jego twierdzą, ostoją, skałą. <coughs> No właśnie. A więc mało tego, tutaj jeszcze jedna taka zasada wchodzi w grę, że taka mądrość, no może nie mądrość, ale wiedza biblijna w ogóle, wiedza biblijna często potrafi wbić ludzi w pychę. A pycha jest grzechem. Więc jeżeli pycha jest grzechem, a grzech oddziela nas od Boga, to tacy nauczyciele mogą zostać nawet niepostrzeżeni, bo my nie widzimy tego, że nagle z nad ich głowy zginęła jakaś aureola i oni już nie mają kontaktu z Bogiem. To jest niezauważalne. Więc czasami bywa tak, że są nauczyciele tacy właśnie, którzy naprawdę mają dużo mądrych kazań, ale później gdzieś tam im więcej tych ludzi ich słucha, tym ten egoizm i taka właśnie przekonanie o swojej nieomylności, czym równają się z papieżem, powoduje właśnie ten grzech pychy i oddzielenie od Boga. I taki człowiek nie musi już później mówić to tego, czego Bóg od niego wymaga, żeby mówił. Więc naprawdę bardzo niebezpiecznie jest. Powinniśmy słuchać jak najbardziej. Wszystko badajcie, mówi nam Słowo Boże, ale tylko to, co dobre zachowujcie. A to, co dobre, będzie nam o tym mówił Duch Święty, a nie człowiek. Człowiek nie może nam powiedzieć, masz wierzyć w to, bo ja w to wierzę. Człowiek może nam powiedzieć, że on to tak rozumie i możemy się z nim zgodzić albo nie, albo możemy się z nim zgodzić w 80%, albo nawet w 99%. Resztę powinien wykonać Duch Święty. To jeżeli chodzi o nauczycieli. A jeżeli chodzi o nas wszystkich, to właśnie ta zasada, żebyśmy ciągle patrzyli na stan opon pojazdu, którym poruszamy się w stronę Królestwa Bożego. Bo tu chodzi tylko i wyłącznie o nasze bezpieczeństwo. I to powinna być nasza motywacja, to powinna być nasza myśl, kiedy modlimy się do Boga o to, żeby sprawdził stan techniczny tego pojazdu, teologicznego pojazdu, w którym się znajdujemy i zmierzamy w jakimś kierunku, czy w jego kierunku, czy w nie w jego kierunku, to właśnie tylko i wyłącznie Bóg. Bóg ma badać nasze serca.
Czego wam wszystkim i sobie, przede wszystkim sobie życzę. Niech tak się stanie, niech tak się stanie dla chwały Bożego imienia. Niech Duch Święty prowadzi nas, nie żaden człowiek. A wtedy będziemy coraz więcej poznawali, wtedy będziemy sprawnym technicznie pojazdem poruszali się w dobrym kierunku i właśnie o to chodzi, Bogu na tym zależy. A więc pozdrawiam was wszystkich, niech Duch Święty nas prowadzi. Do usłyszenia następnym razem.